Pomódlmy się za Wojtka.
Pomódlmy się.
Zaraz, zaraz.
Poczekaj, bo tu jest...
Ojcze nasz, który jesteś w niebie.
Poczekaj, bo... Poczekaj, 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 bo tu zdjęcie.
Tak.
Krzysiu.
W czapce się modli.
Dobra, dziękuję bardzo.
Ja idę po Ludkiemu. Po Ludkiemu.
I powiem,
Dobra.
Dobrze.
y, jeszcze będzie paczka.
Dobrze. E, Krzysiu, e, zanim paczkę, e, to może się pomódlmy za Wojtka.
Za... Teraz pomódlmy się za Wojtka. Proszę, zaczynaj.
W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Ojcze nasz, Świętego, amen.
Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, ten, jako na ziemi chleba powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, bądź królestwo Twoje, e, bądź wola Twoja, jako na ziemi. No dobra, to ziemia, niebo, e, co to za różnica?
Czy winy, jako i my
winy, jako my
Jako my
odpuszczamy
odpuszczamy naszym winowajcom.
odpuszczamy swoim winowajcom.
I nie uczestnicz na pokuszenie,
swoim
I módl się od...
ale nas zbaw od złego. Amen.
Amen.
Wojtku, za Ciebie patrzę wspomnienie.
w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
No niestety, no. E,
Był Wojtek, nie ma Wojtka.
Czego ty zapaliłeś świecę? Zgaś świecę!
Jaką świecę?
Zgaś świecę!
Jaką świecę?
Ja słyszę świecę, kurwa, śmierdzi świecą!
no to, to mieli do tego, do kangura pretensje, a nie
Ja nie mam żadnej świecy.
To kargul pali pewnie ty. No, dobra, do, do darów.
Kru,
Krówki.
Dobry słuch, dobry słuch ma.
krówki.
No.
Świecę słyszy.
Tak.
słuch. E, słuch jak słuch, węch.
Teraz co to jest? Jajka?
A są?
Nie wiem, zaraz zobaczę. Gdzie ten nóż?
Proszę tam się nie obijać o paczki.
No to wysuń to opakowanie. A po co ci nóż?
No wysuń to właśnie, no. Albo rwij. Ciągnij tam. O no. Zobacz, czy są jajka.
Ciągnij tam.
Tam może już kurczaki są, jak to były jajka wielkanocne.
Może.
Są kurczaki?
Co?
O, do kuszenia.
O, zobacz. Do kuszania.
Co te patyczki do czego?
Do jedzenia jajek.
To lody może.
No.
Lody. Dla dzielnicowej.
A też musi być.
Portfel dla Andrzeja miał być.
Andrzeja. Pieniędzy.
Zaraz.
Nie otwieraj, to jest dla jego.
Masz. Czekaj, on pije.
No.
Sprawdź, czy są pieniądze, później powie, że zabrałeś.
Ciągnij.
A. Otwieramy, sprawdzamy.
dwadzieścia dolarów ma być. Kom.
Chcesz? Bo ja nie, nie chcę.
A co to guma?
dwadzieścia złotych.
Gumę.
O, Andrzej dostał dwadzieścia złotych.
sto dwadzieścia złotych.
Ja dziękuję za gumę, bardzo chętnie przyjmę. Jeszcze zęby mam.
Kiełbasa.
Kiełbasa.
O, tu zielona.
O, ale spuchnięta <laughs>
Ka kaszanka.
Nie, świeżutka.
kaszanka.
To kaszanka, to kaszanka zawsze.
To, to nic ci nie będzie.
Świeżutka.
Nie, kaszanka zawsze jest taka.
No tak, no, spuchnięta.
Kaszanka. Dla Konona.
Brutal.
O, pasuje do charakteru.
Tak.
No jasne.
A, perfuma.
To weź tam. Łypnij się tak porządnie.
Chanela.
O. W końcu zmienię, zmienię portfel.
Na rękę, bo to tak trzeba nalać. Nie, nie, nie.
Zmienię portfel.
Otwórz to. Otwórz. Odkręć. I teraz
A.
Siorb.
na łypę. Jak?
A, ładna.
Pokaż. Daj więcej tak trochę, to wypiję.
Ty patrz, bo, bo to może być ten.
Masz.
Eee...
Mocz? Nie. To nie, nie mocz.
Masz,
Mocz czy nie?
Nie.
Powąchaj.
Nie.
Nie, nie mocz. Andrzej, zobacz. Nie. To jest perfuma.
Czacza.
No.
No.
O panie.
To ty na mnie spojrzałeś.
E, mam, mam, no, właśnie, ty na mnie spojrzałeś i mam nadzieję, że tego, że e, użyjesz tego dzisiaj.
Ale przed czy po?
Nie, przed snem.
O, deszcz zaczyna. Kurwa. Nie miał kiedy. No ale to nic, nie przeszkadza. Najważniejsze są paczki. Kaszanka. Świąteczna.
No, położyłem gdzieś.
Czekaj.
A, o.
Do jedzenia.
I coś to masz?
Jajka. Tutaj na pewno są jajka.
Znowu jajka?
O, o to się też przecież.
O, czekaj, czekaj.
Eee, tylko nie stawię na tym, na stole, żebym się nie pomylił.
A co się pomyliłeś raz już?
No, się zdarzało.
Mogę po... Ciekawe. To można pokazać, tu nie ma adresu.
Nie ma adresu.
Nie ma. O, list jest nawet.
Na kody.
Na kody. Mhm. O, jajka. Z buki. Z buki tak zwane.
Nie. Dobre jajka.